Rolowaną izolację kauczukową Tani Fundament KS oraz inne produkty systemu Tani Fundament kupisz tylko na stronie internetowej www.tanifundamentSklep.pl. System Tani Fundament jest skutecznym zabezpieczeniem fundamentów i posadzek przeznaczonym do samodzielnego montażu, w skład którego wchodzą pewne, certyfikowane, wysokiej jakości, unikalne produkty w konkurencyjnych cenach. Elementy systemu Tani Fundament wyprodukowane zostały w oparciu o wieloletnie doświadczenie grupy Villas Austria. Rolowana izolacja kauczukowa Tani Fundament KS to rewelacyjna cena. Wytrzymałość lepsza od folii budowlanej. Prosty montaż bez zgrzewania. Gramatura 2 kg na metr kwadratowy. 15 lat gwarancji. Instrukcja montażu rolowanej izolacji kauczukowej Tani Fundament KS. Rolowaną izolację kauczukową Tani Fundament KS, kauczuk syntetyczny, należy układać luźno na równe, suche, czyste i pozbawione ostrych krawędzi podłoże. Aby połączyć wstęgi zakładem wzdłużnym. Po zerwaniu paska folii ochronnej z zakładu wzdłużnego łączymy wstęgi w strefie zakładu wzdłużnego na szerokości 6 cm za pomocą polimerowego uszczelniacza Icopal MS112M nakładanego w dwóch równoległych pasmach w odległości około 4 cm od siebie. W celu połączenia wstęg zakładem poprzecznym. Po docięciu odpowiedniej długości plus minimum 10 cm na zakład poprzeczny łączymy wstęgi na szerokości przynajmniej 10 cm za pomocą polimerowego uszczelniacza Icopal MS112M nakładanego w dwóch równoległych pasmach w odległości około 4 cm od siebie. Rejon każdego zakładu należy dokładnie docisnąć. Pełne sklejenie zakładu następuje w zależności od wilgotności środowiska w okresie kilku dni. Im bardziej wilgotne środowisko, tym szybciej nastąpi związanie materiału. Zawartość jednego kartusza polimerowego uszczelniacza Icopal MS112M, czyli 290 ml, wystarcza na wykonanie pojedynczego pasma o długości około 10 metrów bieżących. Produkt można stosować wewnątrz pomieszczeń. Na ułożoną w taki sposób izolację poziomą można rozkładać następne warstwy podłogowe. Prace montażowe należy wykonywać w temperaturze powyżej 0 stopni Celsjusza. Przy montażu należy stosować ogólne zasady aplikacji materiałów hydroizolacyjnych zgodnie z projektami technicznymi rozwiązań hydroizolacyjnych. Podczas aplikacji należy przestrzegać ogólnych zasad BHP.
Rolowaną izolację kauczukową Tani Fundament KS oraz inne produkty systemu Tani Fundament kupisz tylko na stronie internetowej www.tanifundamentsklep.pl.